Leszek Żebrowski, historyk i ekonomista, był gościem Klubu Myśli Politycznej w Łomży. Autor specjalizuje się w badaniach historii polskiego podziemia niepodległościowego oraz okresu stalinowskiego. Spotkanie w Centrum Katolickim w Łomży Leszek Żebrowski rozpoczął od prezentacji wyników badań najnowszej historii Polski.
Różnica między tym, co było, a tym, co jest teraz, jest mniej więcej taka jak między wąsami Stalina a brwiami Breżniewa. To jest to samo, tylko na wyższym poziomie. Jesteśmy w dalszym ciągu oszukiwani. Tych mitów jest bardzo dużo. One są tak jakby takim umocowaniem tego nowego systemu, który przyszedł po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Tego systemu, który nie pozwolił na rozliczenie okresu poprzedniego, na rozprawienie się z epoką komunistyczną, ze złodziejami, ze zbrodniarzami, z bandytami, gdzie mówi nam się, że Jaruzelski, Kiszczak to są ludzie honoru, gdzie opozycja demokratyczna, zresztą samozwańcza, bo taką nazwę sobie przybrała, była jedyna, która miała prawo i tytuł do tego, żeby rządzić Polską po osiemdziesiątym dziewiątym roku, że cała reszta opozycji w ten sposób jest tak jakby ułomna, bo skoro jedna była demokratyczna, to inne musiały być, tak jak dzisiaj jest to bardzo modne słowo, którymi nas chcą straszyć, na szczęście już dawno nieskutecznie, faszyści. Bo skoro oni są demokraci, to my jesteśmy faszyści. Tylko że ci rzekomi demokraci wywodzą się wprost z najbardziej twardego pnia komunistycznego. To są komunistyczne rodziny, często jeszcze z okresu międzywojennego, z K P P, z N K W D, które później często pod nowymi nazwiskami robiły kariery w Polsce Ludowej i była pewna era, cezura dla nich, rok sześćdziesiąty ósmy, kiedy im się komunizm przestał podobać. W związku z tym od tej pory oni stali się nominalnie antykomunistami, ale nie w opozycji przeciwko systemowi jako takiemu, przeciwko ówczesnej ekipie. Gomułka był niedobry. Komunizm, socjalizm był jak najbardziej dobry i oni cały czas nam tłumaczą, że to tylko ludzie nie dorośli do tej idei, że gdyby ludzie byli inni, gdyby to zaakceptowali, to byłoby dobrze. I tam, gdzie prosty chłop wiedział od razu, czym jest komunizm, instynktownie wyczuwał, to ci rzekomi intelektualiści, ci inteligenci cały czas się obracają w tej sferze kłamstwa, że Marks to był świetny myśli-, myśliciel, wymyślił fantastyczny ustrój i on by się sprawdził, gdybyśmy my to wszystko zaakceptowali. Na szczęście ludzie są normalni i nawet pod okupacją, nawet w warunkach strasznego terroru sprzeciwiali się, się temu i ta tradycja w nas została. To dzisiaj odżywa. Ja gdy zacząłem swoje spotkania, występy, jeszcze w końcu lat osiemdziesiątych, tam kiedy rzekomo nie było wolno, chociaż tak naprawdę wolno było, bo zawsze był kościół i można było to zrobić w kościele, nie licząc się z konsekwencjami, to pamiętam, że Pierwsi ludzie, którzy na takie spotkania przychodzili, a co ja wtedy wiedziałem, to naprawdę niewiele, to było starsze pokolenie, to naprawdę dużo starsze, które wiedziało lepiej ode mnie, pamiętało więcej ode mnie, bo ja przecież tego pamiętać nie mogłem, ale dla nich to była płaszczyzna, gdzie mogli się spotkać, gdzie mogli się zobaczyć, gdzie mogli usłyszeć o normalnych sprawach, których nie było na co dzień. Było bardzo mało wtedy jeszcze młodzieży. Dzisiaj tamtych ludzi już nie ma, tamtego pokolenia praktycznie nie ma. Można pojedyncze osoby liczyć na palcach jednej ręki czy dwóch rąk, nawet w dużych środowiskach. Natomiast wyrosło nie drugie pokolenie, bo to pokolenie moje to jeszcze było przestraszone, jeszcze uważało, że nie wolno, jeszcze było w jakiś sposób wypaczone tym, zastraszone często przez rodziców w domu, że lepiej się w nic nie angażować, niczego nie wiedzieć i wtedy jakoś tam będzie łatwiej żyć. Wyrosło nowe pokolenie, to które jest bezkompromisowe, które się nie boi, które szuka własnej tradycji.
Mity przeciwko Polsce to najnowsza publikacja autora.
Historia jest zawsze żywa i nawet po latach, gdy wydawałoby się, że wszystko zostało opisane i zbadane, jeszcze coś nowego dochodzi i no, dzięki temu historycy cały czas tworzą. Jeśli jest to zgodne z prawdą, jeśli to jest zgodne z tym, co odkryją, ze źródłami, to jest działanie jak najbardziej prawidłowe. Ale ponieważ mieliśmy kilkadziesiąt lat kłamstwa, bo ono się nie zaczęło w roku trzydziestym dziewiątym, ale elementami sięga wstecz, natomiast cała okupacja, później po czterdziestym czwartym roku, tak naprawdę nowa okupa-, nowa okupacja i ta taka konkretna i później ideologiczna, spowodowało to, że kilka pokoleń Polaków było odciętych od prawdziwej historii. Jej elementy gdzieś były w domu, w starych książkach, to były przekazy rodzinne, ale nie było tego w szkole, nie było tego w mediach publicznych. W związku z tym ludzie bardzo często w roku osiemdziesiątym dziewiątym byli w szoku. Ja pamiętam takie spotkanie na Uniwersytecie Warszawskim, gdy młody chłopak, student, dowiedział się, że wybory były sfałszowane w czterdziestym siódmym roku. Dla niego to był szok. Mówi, w domu tego nie było, w książkach nie, bo ludzie się z niego śmiali. A tu się nie ma z czego śmiać i to nie są najgorsze przykłady. Czyli zaczynamy tak naprawdę w wielu sprawach od początku. Nawet to, co wydawało się, że jest opisane, zbadane, trzeba to robić jeszcze raz, bo się okazuje, jest tyle nowych źródeł, które całkowicie zmieniają obraz tej sytuacji, jaka była. To samo jest z podziemiem, zarówno z konspiracją wojenną, a szczególnie powojenną. Przecież bardzo dużo rzeczy napisano, także wcześniej. O A K przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem było dużo publikacji, ale tych, które mogłyby pozostać jako te, które nadal można i warto czytać, to dosłownie można na palcach jednej ręki policzyć. Cała reszta jest bezwartościowa, albo przez przemilczenia, albo przez konkretne zafałszowania. I to nie jest tak, że to można sobie wyodrębnić jedną organizację. Cała działalność konspiracyjna Polskiego Państwa Podziemnego była do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku całkowicie zafałszowana. To, co się stało później, jest też wołające o pomstę do nieba, dlatego że jak już było można, to znalazło się bardzo wielu ludzi, którzy pisali ckliwe hagiografie. Nie pisali do końca prawdy, ukrywali rzeczy przykre, natomiast nadużywali naszej naszej cierpliwości, bo tak to można nazwać, i wypisywali rzeczy, które nie miały miejsca, często sami siebie uwieczniali. Dzisiaj to trzeba wszystko oczyszczać powoli, ale systematycznie, dlatego że historia musi być taka, jaka była, a nie taka, jaką się nam tworzy na użytek nowej władzy. I w dzisiejszej Polsce są, jest, mamy zjawisko nie tylko żołnierzy wyklętych, czyli konkretnych ludzi, którzy po wojnie walczyli z bronią w ręku z komunizmem. To jest historia całych organizacji, która przepada w jakiś sposób i całych obszarów ich działalności, które nie są uwzględniane, o tym się nie mówi. W związku z tym ta negatywna opinia zostaje nadal i ona jest w dalszym ciągu utrwalana. Mówię, to musimy to robić. To jest po pierwsze, dla mnie to jest potrzeba serca. Ja nie jestem historykiem z wykształcenia, ale dla mnie to jest potrzeba serca. Skoro ja to miałem w rodzinie, skoro ja od dziecka chodziłem na cmentarze, ojciec pokazywał mi to, co nie było nagłaśniane, nie było upubliczniane, to idąc później do szkoły, w szkole podstawowej stykałem się z rówieśnikami, którzy w czwartej, piątej klasie szkoły podstawowej nie słyszeli słowa Katyń, nie wiedzieli, co to jest siedemnastego września. Ja to miałem w domu na co dzień, w związku z tym dla mnie to było nienormalne. A dla nich ja byłem jakiś dziwny, bo mówię o rzeczach, których nie ma w książce. Były jakieś problemy, ale była też satysfakcja, bo dostałem później od swoich kolegów, koleżanek na koniec szkoły podstawowej książkę na pamiątkę z wpisem historykowi. No przecież <laughs> nie miałem z tym nic wspólnego. I trzymam tą pamiątkę po dziś dzień. To jest dla mnie jakiś taki przykład nagrody, na którą uważam, że wtedy zasłużyłem. A teraz staram się to wszystko uzupełniać, poprawiać i rozciągać swoje zainteresowania i jednocześnie dzielić się z innymi.
Uczestnicy spotkania mogli również skorzystać z oferty stoiska z wydawnictwami poświęconymi historii Polski.